Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Witam wszystkich w serii ciekawych przypadków. W dzisiejszym odcinku Mitsubishi Outlander. Praktycznie nówka sztuka, bo samochód z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z symbolicznym przebiegiem tysiąc dziewięćset kilometrów. No kurczę, kto sprzedaje takie auto, świeżyznę, z takim przebiegiem, jednostka benzynowa dwa cztery, generująca moc sto siedemdziesiąt koni. Samochód jest zarejestrowany w kraju, jest podana data pierwszej rejestracji, kraj pochodzenia Stany Zjednoczone. No, tu już możemy mieć jakieś podejrzenia. Pewnie wiecie z doświadczenia, oglądając nasze odcinki, że samochody ze Stanów najczęściej jak trafiają do nas do kraju, no to w większości przypadków albo są uszkodzone, albo są po zalaniu, no różne są historie. Czy w tym przypadku auto trafiło w całości? Mogę podejrzewać, że pewnie coś było. O czym raczył nas poinformować sprzedawca? No to podał dane samochodu, wycenił to auto na prawie sto pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. No wiadomo, nowy egzemplarz, dość fajny, pewnie wart tej ceny, ale czy na pewno, to się okaże. W opisie: Outlander gotowy do komfortowej jazdy, piękny i bezpieczny cztery na cztery napęd. Wyprodukowany w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z symbolicznym przebiegiem niecałych dwóch tysięcy kilometrów. Jest to wersja też siedmioosobowa. No tutaj, że ma piękne czarne felgi dwudziestocalowe, opony wielosezonowe, najbogatsza wersja wyposażenia, jednostka benzynowa dwa i pół litra i tak dalej, i tak dalej. Tutaj się no, rozpisał całe to wyposażenie. Eee, serdecznie zachęcam do kontaktu i do oględzin. No, niezbyt dużo, podstawowe informacje zostały zawarte. Wszystko się dopiero okaże na miejscu podczas oględzin, czy faktycznie jest dobrze, czy też może niekoniecznie. Klient nasz tutaj wybrał test Maxi. Zaraz łączę się z panem Marcinem i wspólnie razem omówimy sobie przebieg oględzin i podsumujemy, czy było warto, czy też niekoniecznie.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Halo, halo, panie Marcinie, słyszymy się?
Dzień dobry wszystkim.
Cześć, witam Cię. Słuchaj, nagrywam właśnie odcinek serii ciekawych przypadków i w dniu dzisiejszym Mitsubishi Outlander, który miałeś okazję oglądać, dość, widzę, świeży egzemplarz, roczne auto, symboliczny przebieg. E, tutaj sprzedawca, no, nie zawierał żadnych informacji, czy auto jest bezwypadkowe, bezkolizyjne.
No tutaj na zdjęciach, też w ogłoszeniu, no nic oczywiście na to nie wskazuje. Z treści ogłoszenia widać, że samochód jest zarejestrowany w kraju, są podane numery rejestracyjne, czy faktycznie tak jest, czy auto było zarejestrowane, w jakim stanie przyjechało, czy sprzedawca ma jakąś dokumentację, jakąś historię z zagranicy, czy może czysta karta. Oddaję głos.
Tutaj jak chodzi o tą szkodę, to była ona dość dotkliwa, ponieważ błotnik lewy tylny no w zasadzie całkowicie, można powiedzieć, zniknął z tej geometrii, która była pierwotna, fabryczna.
Mhm.
Uszkodzenie było na tyle dotkliwe, że podejrzewam, że bardzo ciężko byłoby go tutaj naprawiać. No więc jedyna opcja, która tutaj wchodziła w grę, no to właśnie tak jak tutaj zrobiono, wstawienie tego błotnika w całości.
Czyli całe poszycie z tyłu zostało wycięte i wstawione na nowo, tak?
Tak, lewy tylny błotnik, dokładnie. Tutaj to uszkodzenie było dotkliwe, bo zawieszenie zostało uszkodzone.
Mhm.
Sprzedający akurat tutaj w tym kontekście podszedł do sprawy w sposób taki dość poważny, bo wymienił no, w zasadzie wszystkie elementy tego zawieszenia przy kole lewym tylnym. No, ale tutaj zapomniał, zapomniano o wymianie opony lewej tylnej, <clears throat> która jest uszkodzona i od wewnątrz zarówno, jak i też od zewnątrz.
Mhm.
Także tutaj jak chodzi o pokrywę tylną, ona była naprawiana, ona była szpachlowana, to widać nawet dość wyraźnie. Jest taka kwestia szczegółowa z tym związana. Ten napis Outlander po lewej stronie, on widać ewidentnie, że był powtórnie przyklejany, a z kolei napis Sell Black Edition, on po prostu ma wadę, on jest nawet chyba tak jakby w połowie pęknięty. Co do tej szkody, no to tutaj była na pewno aktywacja kurtyn powietrznych, była aktywacja poduszek powietrznych w fotelu kierowcy. No i co tutaj z tym zauważyłem? Fotel kierowcy był odkręcany, był demontowany. No, do tej naprawy prawdopodobnie tapicersko tutaj, tapicersko-poduszkowej to nazwijmy.
Mhm.
No także tutaj, tutaj to jest jedna taka kwestia. Druga kwestia dość istotna dla mnie, jeżeli samochód jest wystawiony do sprzedaży, jeżeli się go sprzedaje, no to tutaj warto, żeby był gotowy chociaż do tego, żeby tam można było do niego wsiąść. No tutaj powiem tak, we wnętrzu były kawałki szkła dosłownie na kanapie tylnej, takie luźno leżące i tak wyraźnie widoczne.
O.
To, że na kanapie tylnej były, to jest raz.
Mhm.
Druga sprawa, dużo tych kawałków było no, pod jednym, pod tym drugim rzędem siedzeń.
I trzecia sprawa, bardzo dużo kawałeczków było praktycznie na każdej szybie, między boczkiem drzwiowym a szybą. No dosłownie tam były takie ilości, że szyba prawa tylna przy zamykaniu, otwieraniu słychać było, że, że te kawałeczki pracują, że ocierają o tą szybę. No także dość to wszystko było intensywnie, jak chodzi o te kawałki szkła, o uszkodzenie.
Masakra.
To mm, zdarzenie, to zderzenie było dotkliwe.
Dokładnie, no wszystko na to wskazuje z tego, co mówisz. Poszycie, tutaj zawieszenie, dodatkowo aktywacja kurtyn, no plus jeszcze te, to, no już mogli naprawdę przy takiej, przy tych naprawach, które miały miejsce, no żeby nie posprzątać, nie wyczyścić, zostawić, tak jak mówisz, pozostałości szkieł w boczkach, no gdzie później one nam uszkadzają szybę podczas otwierania, no trochę słabo to wygląda. Tak samo, tak jak mówisz, pod tym, pod jakimiś dywanikami, no, no kurczę, no można było to troszeczkę lepiej przygotować, posprzątać, tym bardziej, że sam właśnie samochód idzie na sprzedaż. Jak komuś, właścicielowi obecnemu to nie przeszkadza, no to okej, no ale widzę, oglądając te zdjęcia, no nie wygląda to faktycznie fajnie.
Tak, no takie niedopatrzenie dość istotne.
Dobra, a powiedz mi, cała reszta później, nie wiem, sprzedawca to jakoś był obecny, skomentował to, czy, czy nic na ten temat się nie wypowiadał?
Sprzedający w tamtym momencie był w ciepłych krajach, był nieobecny na sprawdzeniu, podczas sprawdzenia, ale tam jakąś krótką rozmowę wideo się udało z nim nawiązać, bo miał jakieś pytania do mnie.
Mhm.
No także widziałem go, można powiedzieć, ale nie był fizycznie na miejscu obecny.
Mhm. Okej, czyli ktoś tam po prostu udostępnił tylko ten samochód.
Tak, dokładnie.
I za bardzo wiedzy, że tak powiem, na ten temat nie miał. A powiedz mi tutaj, oprócz tych takich, sam samochód no praktycznie nowy, czyli em, tutaj przy tym pakiecie Maxi coś więcej wyszło, nie wiem, odnośnie wyposażenia, jakichś takich uszkodzeń jeszcze, no tutaj we wnętrzu już powiedziałeś o tej aktywacji, o tych szkłach i tak dalej, więc tutaj tych naprawach blacharsko-lakierniczych też. Natomiast samo wyposażenie, tutaj mam na myśli podzespoły tego wyposażenia. Wszystko było sprawne, jak przebiegła jazda, jak na stacji diagnostycznej, takie tutaj te rzeczy, które wiadomo zawiera raport. Czy pod komputerem diagnostycznym coś tam się pojawiło, czy zostało to wszystko wyczyszczone do zera i nie było żadnego śladu?
Tak, słuchaj, tutaj jak chodzi o taką dalszą część sprawdzenia, no to wyszło, wyszło tutaj sporo takich kwestii nieprawidłowych.
Mhm.
Mianowicie nie działały systemy te, które nadzorują jakby bezpieczeństwo samochodu w tylnej części, tam ten radar martwego pola, ten radar, który tutaj ma informować o nadjeżdżaniu z lewej, z prawej strony.
Mhm.
No te radary po prostu w ogóle nie działały, świeciły się na zestawie wskaźników komunikaty. No i w lusterkach też się świeciły na stałe te lampki kontrolne, więc te systemy w ogóle nie funkcjonowały.
Czyli w ogóle wszystkie te asystenty, tak jak mówisz, martwego pola i tak dalej, wszystko było nieaktywne. Jeszcze dodatkowo te komunikaty na desce, one widniały. Jakoś sprzedawcy to też nie przeszkadzało.
Malfunction, tak. Czyli tutaj niesprawność tego systemu, aczkolwiek trzeba powiedzieć, że sprzedający o tym powiedział i dość mu na tym zależało, ale to jest, no i tak w całokształcie mi się wydaje drobnostka.
Mhm.
Kolejna sprawa, kontrolka tego układu poduszek powietrznych, ona się świeciła non-stop, była włączona na stałe, więc tutaj też była niesprawność w tym systemie.
Mhm. No, czyli system cały poduszek, jeżeli kontrolka nam świeci, no to no jest nieaktywny, nie działa. W razie jakiejkolwiek przygody, no to te poduszki się nie aktywują, no bo system jest niesprawny, jest błąd.
Tutaj jak pytasz o błędy, no to w systemie A B S było zapisane ich dziesięć
Mhm. Mhm.
i wszystkie z tego co widzę albo dotyczyły zbyt niskiego napięcia na akumulatorze, ale głównie one były związane z tym lewym tylnym kołem, czyli to jest po prostu takie definitywne potwierdzenie, że tam była szkoda i, i tak dalej.
Definitywnie, tak. Mhm.
Co dalej? Idźmy do kontroli tutaj warsztatowej, bo co ciekawe, samochód ma, tak jak już wspomniałeś, dwa tysiące kilometrów, natomiast już tutaj w momencie sprawdzenia występowało zaolejenie na połączeniu silnik-skrzynia biegów.
O!
E, tak, no młody samochód, można powiedzieć,
Młody samochód, niewielki przebieg, a tu już taka historia.
tak, to już taka kwestia. To jest taka jedna sprawa. Kolejna sprawa, widać rzeczywiście tam ślady naprawy tego błotnika lewego tylnego od spodu, tam jest takie wyraźne z mojej strony porównanie stron lewej, prawej, jak to wygląda, które elementy demontowane. Wszystko klient tutaj dostał, nawet filmy wideo, a zrobiłem ich dwadzieścia jeden, bo było tutaj co nagrywać.
No, nie wątpię, nie wątpię, bo z tego, co mówisz i z tego, co też widzę, zdjęcia z raportu, no to faktycznie było co nagrywać. <laughs>
Tak, tutaj jak chodzi o sprawność, bo zapytałeś o sprawność wyposażenia, no to samochód nie powinien przejść badania technicznego tutaj w Polsce z wynikiem pozytywnym, ponieważ światła przednie, one w ogóle nie miały tej asymetrii tutaj u nas wymaganej, one no, stanowiły taką linię prostą, ta granica światła, cienia, granica tam cięcia, ona była całkowicie prosta, żadnego tam nie było załamania w, po prawych stronach reflektorów.
Mhm.
To jest jedna sprawa. Druga sprawa, światło przeciwmgłowe tylne, jego też w ogóle nie było. No to to są takie kwestie, przez które powinien zostać zdyskwalifikowany.
A samochód finalnie jest zarejestrowany w kraju i ma badania techniczne, tak? Z tego, co, co sprzedawca zawarł.
Tak, jest eksploatowany, tam jakoś był testowany przez sprzedającego też trochę.
Mhm.
No i może tak płynnie do jazdy próbnej przejdźmy.
Jasne.
Ona była w zasadzie, no tutaj wiadomo, skupiłem się szczególnie na tej kwestii związanej, jak on się prowadzi, czy tutaj nie ma jakiegoś przypuszczenia o ściąganiu, jak przyspiesza, czy się to nadwozie stabilnie zachowuje. Tutaj bez zastrzeżeń powiem. W zasadzie jak chodzi o pracę automatycznej skrzyni biegów, zawieszenia, tutaj taka kontrola w ogóle nad tym pojazdem, no to było ok. Jedna kwestia mnie zaskoczyła, mianowicie podczas takiego gwałtownego przyspieszania słychać było z tylnej części taki odgłos dosłownie jakby ziejącego smoka. No tak to zabawnie brzmi, ale się zastanawiałem, czy to jest kwestia fabrycznego gdzieś tam <laughs> głosu dodatkowego,
Mhm. Jakiegoś aktywnego układu, czy...
czy to jest jakaś niesprawność. I powiem szczerze, że do dzisiaj nie doszedłem do tego. Na pewno ktoś z oglądających będzie tutaj wiedział, więc może w komentarzach napisać.
No właśnie, no właśnie. Zapytamy właśnie tutaj naszych widzów. Może ktoś posiada właśnie taki egzemplarz z, z tym silnikiem. I czy faktycznie takie dźwięki fabrycznie występują, jest jakiś tam aktywny układ albo jakieś tam, no nie wiem, czasem coś jest wrzucane na, na głośniki, żeby troszeczkę podrasować ten dźwięk. Czy to faktycznie, tak jak mówisz, spowodowane tymi uszkodzeniami, jakie miały miejsce i gdzieś tam coś jednak ten układ wydechowy też uległ jakiemuś uszkodzeniu, jest jakaś tam niesprawność jego i ten dźwięk taki dochodzi do, do wnętrza.
Tak, tutaj klientowi nagrałem wideo, żeby miał pogląd też na to, jak to brzmi.
No także można to podsumować wszystko na zasadzie, że samochód ma dość poważne wady na podwoziu, na zewnątrzu, no i we wnętrzu i w tym jeszcze wszystkim są te niesprawne systemy.
Dokładnie. No, czyli podsumowując, niestety, ale to nie jest auto godne uwagi, wydając kwotę no nie małą, bo samochód jest wyceniony no, na prawie sto pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. No to chyba nie jest wart zainteresowania i, i zakupu.
Jednak mimo wszystko, żeby go doprowadzić do stanu takiego bezpiecznego użytkowania, użytkowania takiego legalnego, powiedzmy pod kątem tego badania, pod kątem świateł, no wymaga jeszcze sporo nakładów finansowych, sporo nakładów czasowych na pewno.
Dokładnie, dokładnie. A to będzie jeszcze generować dodatkowe koszty. Zresztą też tak jak wspomniałeś, trzeba go przystosować tutaj do naszych wymogów europejskich, bo no, to badanie, które techniczne ten pojazd jakimś cudem uzyskał, no nie do końca też jest zgodne z naszymi wymaganiami. Dobra, super. Dzięki wielkie za omówienie tutaj raportu. Jeżeli będziemy kręcić jakieś kolejne odcinki z autami w Twoim, że tak powiem, wykonaniu, będę się z Tobą kontaktował, będziemy dalej sobie rozmawiać na ich temat. Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam, do usłyszenia.
Dzięki, pozdrawiam, do usłyszenia.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po W I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historia szkód kropka p l.
Mamy jeszcze rozmowę. Rozmawialiśmy ze sprzedawcą. Zobaczymy, co sprzedawca podczas tej rozmowy telefonicznej raczył powiedzieć, wspomnieć, poinformować nas, czy może już wszystkie informacje zawarł w ogłoszeniu. Więc zamieniamy się w słuch, jedziemy.
Ewentualnie gdzieś tam po zakupie czymś by się było trzeba zająć, czy auto jest, powiedzmy, wsiadać i jechać?
Nie ma problemu żadnego, bo, bo, bo jest, bo jest na chodzie, sam nim zrobiłem jakieś trzysta kilometrów.
Mhm.
Jedyne co tam jeszcze, jeszcze jakby mam do zrobienia z takich rzeczy po prostu no, ważnych, ale nie, nie, nie kluczowych, no to pokasowanie tych błędów niektórych, bo tam nie było czujnika z tyłu.
Mhm.
Część błędów mi się, znaczy nie, nie mi, ale udało pokasować, natomiast no, no, chodzi o, o dostępność takiego oprogramowania po prostu, no i no, mam też Który, który mi to zrobi, natomiast ja teraz jestem jeszcze do końca tygodnia na, za granicą. No i przyjeżdżam i po prostu do niego podjadę, podjadę, żeby mi to wszystko, że tak powiem, jeszcze jakieś aktualizacje mi tam mówił, bo rozmawiałem z nim telefonicznie, dla tego modelu są takie fabryczne, tak, aktualizacje, no to po prostu muszę podjechać.
Czyli jak słyszymy tutaj, yy, sprzedawca no poinformował nas już w rozmowie telefonicznej, że yy, no, samochód jest sprawny, jest gotowy, jeździ nim, użytkuje go, zrobił już tam ponad trzysta kilometrów, natomiast no, występują pewnego rodzaju błędy, których na ten moment jeszcze nie udało mu się usunąć. Część tych błędów została usunięte, część jeszcze pozostało, jakiś problem z oprogramowaniem, no ale obiecał, że jak tylko wróci, no to te błędy zostaną usunięte i naprawione. Czyli mamy już informację, że no na ten moment samochód w stu procentach nie jest sprawny i gotowy.
No to i, no i tyle właściwie, no bo to, mówię, no, auto jest fajne, auto jest i ubezpieczone na O C A C, więc, więc też mówię, że nie będzie problemu, bo, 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 bo wiem, sam kiedyś kupowałem auto, które nie było ubezpieczone na A C, no i tam musiałem jakieś tam opinie rzeczoznawców i tak dalej robić, a tutaj ono już jest, więc tutaj myślę, że nie będzie albo kontynuacja, albo gdzieś tam znaleźć, to będzie łatwiej po prostu tak.
Mhm.
Więc to, to przy tych autach to szczególnie polecam, mówię, bo, bo, bo wiadomo, że e, to są e, części też, też dość drogie, tak, więc, więc tutaj warto mieć A C na niego, wtedy człowiek się czuje komfortowo, przynajmniej ja tak mam.
Okej.
No, czyli tutaj również nam potwierdził, że samochód jest zarejestrowany, ubezpieczony, natomiast sugeruje, żeby wykupić sobie auto kasko. No, nie jest to tanie auto, części też nie są tanie, więc w razie jakichkolwiek przygód zaleca wykup autokasko. Ok, słuchamy dalej.
A, e, no właśnie, właśnie tutaj miałem, miałem pytać, bo wiadomo, samochód ze Stanów to a, pewnie gdzieś tam jakąś szkodę miał. Czy, czy tutaj e, było jakoś inaczej?
Natomiast to, to był tylni, można powiedzieć, koniec, czyli tam część zderzaka była urwana, wgniecenie, gdzieś tam to uderzenie poszło w koło, no więc i felga była wymieniana i cały ten zespół wahacza po prostu z tyłu za kierowcą, no i zderzak musiał być wymieniany, lampa, no, no tam te sprężyny, wszystko, wszystko co jest związane z, z kołem, no i z tym zespołem, który go tam trzymał, zacisk hamulca, no to wszystko, wszystko było wymienione, więc, więc tutaj jakby o, o tyle to jest dobre, ja sam wybierając go, bo to miało być auto dla mnie, tylko że jakby nie doszacowałem kosztów, które, które są, które wystąpiły po drodze i dlatego stwierdziłem, że, że, że po prostu no, na razie mi na, na, na takie autko mi nie stać, no bo wyszło sporo, sporo więcej niż to, co sobie tam założyłem, no bo mówię, no, no, koszt części jest duży, ponieważ jest ich mało, więc każdy sobie, jak już te części są, to sobie krzyczy bardzo, bardzo dużo, więc, więc dlatego mówię, że robiąc to, no, no to po prostu No nie wiedziałem, że będą aż takie koszty.
Mhm. Mhm.
Natomiast teraz z częściami będzie coraz lepiej, bo tutaj nawet klienci mówią, że te części do serwisu mają wejść gdzieś w drugim kwartale, więc kwiecień, maj może już, już będą. No a po drugie, jak człowiek jest mało ubezpieczenie, no to się tym nie przejmuje, bo ze Stanów części idą około dziesięć dni jest drogą lotniczą, więc tutaj nie, nie, nie jest to jakiś, jakiś dramat, tak.
No tutaj sprzedawca mówi, że jednak przeliczył się z kosztami. Myślał, że te naprawy będą o wiele tańsze, że te uszkodzenia będą o wiele mniejsze. Tak przynajmniej twierdzi, że troszeczkę go nie stać. Być może przez to też te błędy zostały. Być może, że przez to też te naprawy zostały zrobione tak, a nie w inny sposób. No owszem, wspomniał, że wymienił tylną klapę, że tutaj zderzak tylny był wymieniony, że była wymieniona felga, wymieniony cały zespół zawieszenia. No nic nie wspominał o wymianie tego poszycia, które no jakby nie patrzeć, no też sporo przyjęło na siebie. No ciekawe, ciekawe. No i oczywiście standardowa gadka. Samochód miał być dla mnie, miałem nim jeździć, miałem go użytkować, u, użytkować, no ale no przeliczyłem się z kosztami, nie stać mnie na tak drogie auto. Stara śpiewka.
Okej, okej. Czyli gdzieś tam poza tym incydentem z tyłu nic tam nie ma. Ogólnie jest jakby to zrobione, w- że tak powiem, e, fachowo, czy, czy, czy coś tam widać?
No, no i jest zrobione fachowo, więc, więc mówię tutaj, ja, ja nie mam żadnej wątpliwości, nawet jeden klient e, sobie tutaj e, wziął takiego fachowca, który mi sam przyszedł i, e, i też z jakimś tam tą blacharkę sprawdzał, e, e, nie pamiętam na, na, czy na podczerwień, czy, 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 czy coś, po prostu jak to zostało tam wykonane, e, czego nie widać po prostu, więc, więc no, wszystko było okej tutaj, nie, nie ma problemu. Możemy gdzieś podjechać, jak mówię, pan chciał, no to na stację dowolna przez pana wybraną, gdzieś tutaj możemy podjechać w okolicach i, i sobie zobaczyć wszystko, tak, pomierzyć tam lakier, ale to mówię, no to tam właśnie drzwi nawet tylne nie były malowane, bo one nie były ruszone, więc to, to był tylko ten, ten zakres tego tyłu, no zderzak wymieniony, bo, bo on tam był urwany, ta część, no i, no i ta tutaj blacharka plus, plus ten zespół cały e, tego koła, nie?
Okej. Mhm.
No, jest pewien. Twierdzi, że te naprawy zostały zrobione w sposób zgodny ze sztuką, fachowo, nie ma żadnych zastrzeżeń, że no, był już fachowiec, oglądał, sprawdzał. Ponoć też nie miał żadnych zastrzeżeń. No tak jak widzicie, no, sprzedawca troszeczkę więcej informacji telefonicznie nam już udzielił. Eee, wspomniał o tych naprawach e, zespołu tutaj zawieszenia z lewej strony, o wymianie tego zderzaka, o tych błędach, które nie zostały pokasowane, o wymianie klapy, więc troszkę informacji już zawarł. Nie, owszem, nie wspominał o żadnej pirotechnice, nie wspominał no, o tym wycieku, który też wyszedł. No nie do końca, no wiadomo, cały czas tutaj troszeczkę się zasłania tym, że budżet przekroczył już jakby jego możliwości. Chce się tego auta pozbyć. No nic, sami widzieliście później, jak wyglądały oględziny, jak przebiegły i jak wypadł nasz raport. Więc jak widzicie, drodzy widzowie, no sporo nieścisłości, jednak świeży egzemplarz, mały przebieg, a dość poważne uszkodzenia. Na pierwszy rzut oka można by było powiedzieć, a co tam, niewielkie uszkodzenie w tył, lewa strona, poszycie błotnika, nic za wiele się nie stało. Natomiast te naprawy, które zostały wykonane, no niekoniecznie zgodnie ze sztuką. Jest tu sporo systemów, które są niesprawne. Być może jest jakaś usterka w układzie też wydechowym. Tak tutaj wspomniał kolega Marcin. Dajcie znać, jeżeli ktoś z Was posiada taki egzemplarz, czy faktycznie ten samochód wydaje takie dźwięki. No trochę kasy, trochę wkładu. Auto też nieprzystosowane tutaj do wymogów europejskich. Zgadzam się z kolegą Marcinem, auto nie jest godne polecenia. Nasz klient będzie musiał sobie poszukać lepszego egzemplarza, który wypadnie pozytywnie w naszych oględzinach. Jeżeli się podobało, subskrybujcie nasz kanał, zostawcie komentarz, lajkujcie i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serii Ciekawych Przypadków. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć!